Witam, mówi Jerrold. Nagrywam ten krótki filmik w celu zaprezentowania karty graficznej Radeon R X pięćset osiemdziesiąt z ośmioma gigabajtami ramu. Jest to karta graficzna, którą używałem przez jakiś czas i chciałem się podzielić swoją wiedzą i doświadczeniem zdobytym w czasie jej użytkowania, jak również rzetelnie zaprezentować informacje potencjalnemu kupcowi. Tu jest pudełeczko, przejdźmy więc do testu. Do wytestowania tej karty będę używał podstawki w postaci płyty głównej B czterysta pięćdziesiąt i oraz procesora A M D dwa tysiące sześćset. Karta już jest zamontowana, wystarczy tylko wszystko odpalić i przewinę dalej. Program, który będę używał, to Haven Benchmark, który wyświetla ruchome wysokiej jakości grafiki trzy D, które wymagają mocy obliczeniowej od kart graficznych, na końcu wyświetlając rezultat. Także tylko pokrótce przewinę cały test, który w tym momencie się odbywa na tym nagraniu. Oczywiście test jest przeprowadzony na domyślnych ustawieniach karty graficznej. Nie podkręcałem jej w żaden sposób. Jest po prostu tak, jak fabrycznie została ustawiona. No i proszę, mamy wynik w postaci dwa tysiące sześćset dwudziestu sześciu punktów. To jak ktoś chce sobie porównać, dane są na internecie, żeby porównać to z innymi kartami graficznymi. Następnym testem, jakim chciałem się z Wami podzielić, to gra na żywo. Surprise, surprise, World of Tanks, moją ulubioną grę z wyświetloną ilością klatek na sekundę po górnej lewej stronie monitora. Jak widzicie, tylko przez moment spadł poniżej stu F P S-ów. Ten monitor, e, jest w stanie wyświetlić tylko siedemdziesiąt pięć F P S-ów w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt w jakości ultra i oczywiście ustawienia są domyślnie do tej karty. World of Tanks, e, nie jest grą, która ma największe wymagania, jeśli chodzi o grafikę, ale warto sprawdzić, czy ta karta graficzna sobie z nią poradzi. Jak widać, ilość klatek na sekundę praktycznie cały czas powyżej stu. Także jeśli ktoś by się zastanawiał, czy by taką kartę kupić na przykład do World of Tanks, to jest to, można powiedzieć, troszeczkę aż nawet za dobra. Jest to mały overkill. Niestety tutaj Riva Tuner wyświetla mi małego glitcha po lewej stronie.
Także ta karta radzi sobie z grą World of Tanks w sposób wyśmienity. Ten konkretny egzemplarz karty jest używany, ma na sobie troszeczkę kurzu, nosi ślady korozji i jedna ciekawostka, o której chciałbym poinformować wszystkich, to swego rodzaju wada fabryczna, może nie konkretnie karty graficznej, modułu graficznego, ale systemu chłodzenia. W miejscu, gdzie wskazuję tutaj palcem, pamięć RAM łączy się z radiatorem przy pomocy thermal pada i mimo że nie zdarzyło się to mi, to wiem, że ponoć czasami ten radiator lubi stracić kontakt z thermal padem, co powoduje, że pamięć RAM się przegrzewa i karta traci wydajność. Także jeżeli komuś by się to przydarzyło, e, używając swojej karty albo tej konkretnej w przyszłości, to warto sprawdzić ten element. Karta generalnie rzecz biorąc jest moim zdaniem bardzo dobrym zakupem i służyła mi świetnie. Mam nadzieję, że nowy właściciel również będzie z niej zadowolony, tak samo jak ja. Mam nadzieję, że informacje z tego filmiku komuś się przydały. Jeżeli tak, to proszę o kciuka w górę albo w dół. Mówił Jerrold, ten kanał jest poświęcony grze World of Tanks, także jeżeli ktoś chce, może sobie pooglądać inne filmiki. Zapraszam, a póki co do następnego razu. Żegnam.